Siema, siema, tutaj Michalgames jeden i dzisiaj gramy w Minecraft Dungeons. Już sobie stworzyłem grę Wybrzeże Kała Kalamarnic. Dzisiaj będzie taki krótki odcinek wstępowy. Zostawcie jedną łapkę w górę, jeżeli wam się podoba. Ja już tutaj dłuższy czas w to gram, a więc no. Dla mnie to nie będzie żaden, żadna trudność, żeby to ten. Mam nadzieję, że wy tego nie widzieliście, co ja. X D. Dobra, chłopie, do widzenia. Jop. Unik. Trzeba w nich strzelać. Dobra. Ja to mogę przespeedrunować, ja już to przechodziłem. Drugi raz nagrywam ten odcinek, bo rodzice wchodzą do pokoju, tak jak to zawsze. Rozumiecie? X D. Mam kolegę, z którym bym mógł pograć, ale no. Nie wiem do końca, czy byście chcieli, żebym z kimś grał, czy samemu, czy co. Okej. To naprawdę wiem. Artyst Osadnik. Ten, z którym będziemy walczyć na całym Standard Edition. I on nam respi moby. Zdobyto poziom. Zdobyto poziom zaklęcia. Ekwipunek. Ja sobie teraz mogę wybrać. O, poszukiwacz. Dobra. Dawajcie mi szmaragdy. Dobra, a, a inwentory. Dajemy sobie fajerwerkową strzałę. Mogę tego użyć pod jeden, dwa, trzy. jeden, pyk. Daj mi szmaragdy. <laughs> No ja nie mogę. <laughs> Panie meeting. Skaczę. Nice, skrzynka. Mam już dwadzieścia szmaragdów. A tak dwadzieścia trzy.
Ogólnie wydarzyła się taka śmieszna sytuacja, że jeżeli chodzi o dodatki i sezon, i sezony, to mi się zapasało z innej postaci, a więc sorki, my nie będziemy niczego na siebie zakładać.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Dobrze, a więc obóz. Pokażę wam śmieszną sytuację, która się mi zdarzyła. Dobra, dawać mi jakieś przedmioty, wędka. I zobaczcie, wszystko co dokonałem na innej postaci, już mam tutaj. I nie. Nie będę żadnej przepustki. Ten. Skrzynia przechowywania. Ekwipunek. W sumie potem się przyda leczenie, ale teraz nie. Tutaj będzie kowal. Tutaj będzie wiejski kupiec. Tutaj będzie poko... ten od prezentów. Wybierz misję pod M. Wiem, wiem. A tutaj będzie owca chyba. Ukończ creeperowe lasy. Ja gdyby co już to mam... Zawsze... Ukończ creeperowe lasy. Gdyby co na to... Ja już grałem z przyjacielem w to D L C. Ja sam tego nie kupiłem. Gdyby co. Ja tylko wam pokazuję, że ten... To jest taki pierwszy odcinek. Kurczę. I takie rzeczy. Że się porąbało. A, i jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Zobaczę na mapie. Aha. Coś wam pokażę. To było za zdobycie całego tego. To było za zdobycie całej wieży. Pokonanie jej. A tutaj za zrobienie wszystkich sezonowych prób. A więc ja wam tylko to pokazuję. Następny odcinek będzie już wkrótce. Właśnie taką próbę sezonową przechodziłem. Tutaj chyba też kiedyś była próba sezonowa. No cóż, dzisiaj się z wami żegnam z czym? Nie no, ja to zdejmę, czekajcie. Nie. My dzisiaj nic nie będziemy zakładać.
No więc dobrze, ja się dzisiaj żegnam z wami. W ogóle wam jeszcze pokażę, że tutaj jest jeszcze stojak, który pokazuje nam, ile zadajemy obrażeń. Na przykład z łuku czy coś. I jeszcze... A, to się jeszcze nie odblokowało. Dobra. Więc ja wam więcej nic nie mam, nie mam do pokazania. Tutaj będzie jakiś piesek jeszcze. Więc co? Trzymajcie się. No i cześć.